Hej, tutaj Mari Mari, witam Was na moim kanale. Mam miks zdrapek. Początkowo miałam zdrapać zdrapki w kolorze niebieskim, 4 sztuki, ale właśnie. Ale coś się stało, że dołożyłam te dwie. Co? Dowiecie się w swoim czasie i czy warto było, czy i bez tego by coś fajnego było. O, przybliżyłam Was. Zdrapka z numerkiem 10. Szukamy tu jeszcze skrzyni i kotwicy. No to szukajmy. 19, 26, 42, 17 oraz 11. A mamy 37, 53, 14, 55, 47, 49, 54, 16, 25, 43. No zobaczymy, czy niebieskie zdrapki coś przyniosą. 52, 39, 21, 18, 29. Wszystko blisko, ale jednak daleko. 13 nie mamy, 56 nie mamy. O, patrzcie, jest kufer. Czyli wygrywamy przypisaną do niego wygraną i 51. O, mamy 20. No i pięknie. Kontrolna, jaka mi się tu ujawi. T. No i super. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałam skrzynkę w tej zdrapce. Nie mam pojęcia. No to teraz lecą dolary z numerkiem 5. Tu możemy jeszcze znaleźć napis cash oraz monety. O, a takich liczb szukamy. Czekajcie, tylko sobie te farfocle dam na bok. A mamy 32, 38, 23, 51, 31, 57, 46, 19, 17, 21, 56, 18, 28, 25, 24, jeszcze jeden rząd, 45, 16, 36, 44 oraz 49.
Kontrolne F i M, no ta zdrapeczka pusta. Teraz mam mega pensję, no czy niebieska, czy miętowa. Zalatuję pod niebieski z numerkiem 13. O, coś się źle drapie, musiała długo leżeć chyba. Co prawda nie u mnie, ale może w kolekturze. Zobaczymy, czy nabrała mocy urzędowej. Nie wiem, czy tu wpadły już wszystkie te główne wygrane, czy też nie. Na razie u mnie wygranej nie ma. 29, 14, 28, 47, jedyneczka, 31, 13, 38, 34, 18, blisko, ale daleko, jak to się mówi, 48, 5, 33. Co mamy? 37 mamy, ale nie potrzebujemy, bo to nic nam nie daje. Ta zdrapeczka jest pusta. I ostatnia z takich niebieskich, co miałam przygotowane. No, czekajcie, chcę trochę oddalić. O, ok, żeby było całość widać. Tu mamy Sfinksa i dzban, czyli tu nie będzie. Tu było dwie dyszki. Mamy hełm, winogrono. O, winogrono jest szansa na... O, patrzcie, jest wygrana. No i pięknie. Tu mamy harfę, słońce, mumię, tu już nie będzie. To jest ten ibis. Ibis, będzie jeszcze jeden, czy nie będzie? No nie będzie. Skrzynia, papirus, piramida, piramida i łuk. Mamy skrzynkę, palmę, Kleo, Sfinksa, no to już nie będzie. Sfinks, Kleo, statek. Statek jest szansa, ale nie dali. Dzban, piramida, statek, słońce, no i palma. A tutaj mamy pod trzema winogronami pewnie dyszkę, no i zgadza się. Kontrolne R, tak mi się kojarzy, że to też się zgadza. Więc z tych czterech niebieskich dwie były wygrane. Tu mamy 20, a tu mamy dyszkę, czyli 30 zł. A do odcinka dołożyłam jeszcze dwie zdrapki, bo zaczęłam drapać i patrzcie, i są wygrane. Tu mam napis wow, a tu mam dolarka. Ta zdrapka się w ogóle kończy. Pewnie jak wy odcinek zobaczycie, to już będzie skończona. No ta by jeszcze pasowała pod ten niebieski odcinek. Także pozdrawiam Adama z kanału Zapał do Drapania. On ma zawsze takie pewniaki przygotowane na odcinki.
Zobaczmy, może to też będzie tylko dyszka. Ale jakby się zdrapało coś ciekawszego, to szkoda, żeby dalej tego nikt nie zobaczył. Chociaż chyba dyszka będzie. No ale zawsze to wygrana, tak zwany pewniak. I co tu mamy? No patrzcie. Dyszka, tylko się nie chciała zdrapać. Kontrolne A. Dwa razy, także super. A zdrapka, a mówiłam, 13. A tutaj mam zdrapkę z numerkiem 11. I tutaj znajdź napis wow i wygraj przydaną do niego kwotę. No to mamy wow. Czy to będzie dyszka, czy coś jeszcze, zaraz się okaże. Bo może coś jeszcze znajdziemy. A może już nie. Wiadomo, jak to jest. Czasami się uda. 44 nie ma, 39 nie ma, 16 nie ma, 17, 36 nie ma, było blisko 35, 24, 38, 14, 59 i 19. No nic, no to wow. No i dyszka, ale jest. Także nawet jakbym nie dołożyła, to na pusto by nie było. Ale dołożyłam i dzięki temu na 6 zdrapek 4 mamy wygrane. Wydane 60, no a wygrane no to tu mamy 20, 30, 40, 50, więc dyszka do tyłu, ale myślę, że nie jest źle, że odcinek Wam się podobał i do kolejnego razu. Pa.